Dlaczego Ziemia jest kulą? Dlaczego Ziemia jest okrągła? Okej, no może nie dosłownie tak całkowicie kulą, tylko elipsoidą, ale ten kształt kulisty jak najbardziej jest widoczny. Te minimalne spłaszczenia na biegunach są wręcz niedostrzegalne. W skali oczywiście wielkości naszej planety. Tutaj powodem, dlaczego Ziemia jest kulą, jest to, jak zawsze, wszystkiemu winna jest grawitacja. To ona dąży do tego, żeby materia była jak najbliżej środka masy, czyli jądra planety w przypadku na przykład Ziemi czy też innych planet, ponieważ to, dlaczego Ziemia jest kulistą, dlaczego Ziemia jest okrągła, przenosi się oczywiście też na pozostałe planety. Początek formowania się planety to okres, kiedy większość tej materii tworzącej planetę jest płynna, półpłynna. Przez to to osiągnięcie tej kulistej postaci jest o wiele prostsze. Gdy mowa o obiektach mniejszych, na przykład takich, których średnica wynosi kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt kilometrów, wówczas ta siła, siła grawitacji jest niewystarczająca, żeby taki obiekt mógł przyjąć kształt kulisty. Więc to właśnie grawitacja, ta potężna siła, powoduje, że planety mają kulisty kształt. To ona właśnie powoduje, że ten kształt staje się z biegiem czasu kulisty. Więc obiekt, czyli na przykład nasza Ziemia, musi być duży, wystarczająco duży, żeby być kulistym. Taki proces uzyskiwania tego kulistego kształtu nazywa się regulacją izostatyczną. A co równie ważne, ten kulisty kształt jest jednym z warunków, który musi spełniać obiekt, żeby mógł być nazywany planetą. To warunek wprowadzony przez Międzynarodową Unię Astronomiczną. Obiekt musi mieć na tyle silną grawitację, grawitację własną, żeby mógł mu, żeby mogła mu ona nadać kształt kulisty. Więc planeta musi być kulista. Po prostu musi być wystarczająco duża i mieć wystarczająco dużą grawitację własną, żeby mogła ona nadać jej kształt kulisty. I to, co obserwujemy w całym widzialnym wszechświecie, jest potwierdzeniem tego, że ta grawitacja właśnie tak działa. No nie ma niestety, niestety, stety, co tu dużo gadać, nie mamy na to wpływu, nie ma innego wyjścia. Wszystkie te znane planety są kuliste. Grawitacja w całym wszechświecie działa w ten sam sposób i to wszystko powoduje, że inne planety, które cały czas odkrywamy, również są kuliste. Taka minimalna wielkość dla obiektu skalistego, od którego może on przyjąć kształt kulisty, że ta, jakby to powiedzieć, że ta grawitacja jest wystarczająco silna, żeby miał ten obiekt kształt kulisty, to około czterysta kilometrów średnicy. Już obiekt od około czterystu kilogramów, kilometrów, przepraszam, średnicy, kilogramów tam jest więcej, może mieć wystarczająco mocną, silną grawitację, żeby ten obiekt przyjął kształt kulisty. Jeśli chodzi o obiekty lodowe, to potrzebne jest około sześćset kilometrów średnicy. Te obiekty lodowe są lżejsze od obiektów skalistych, dlatego muszą być większe, żeby ta siła grawitacji była wystarczająco mocna. Tutaj oczywiście inny obiekt, który ma też swoją grawitację, który jest w pobliżu, też nie może przeszkadzać. Więc Ziemia jest kulą, ponieważ istnieje grawitacja. I właśnie to, że istnieje grawitacja, powoduje, że obiekty o odpowiedniej wielkości i masie muszą przyjmować kształt kuli. Co oczywiście łatwo zaobserwować, kiedy spojrzymy na wszechświat, na to, jakie planety w nim się znajdują. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.